Wynajmujący sobie zaplanował, że on wynajmie po sezonie letnim we wrześniu za 3500 albo 3800, bo świetną zieloną kanapę kupił. Okazuje się, że takie mieszkanie może stać przez miesiąc, dwa puste i nie mieć telefonów żadnych. Ci, którzy próbowali, a znamy takich wielu, to i tak przy drugim, trzecim roku wynajmu lub przy kolejnej nieruchomości i tak przychodzili i mówili: dobra, już tego nie chcę robić, weź mi ten problem z głowy. No i bang.
Bang, bang. Cześć, Michał Glasiński.
Michał Walaskowski, dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy z Michałem na temat tego, jakie są ryzyka i jakie są korzyści związane z wynajmowaniem mieszkań. Głównie skupimy się na tym, jakie są korzyści związane z wynajmowaniem mieszkań przez profesjonalną firmę, a jakie są niestety niekorzyści, czyli ryzyka związane z najmem na własną rękę, nazwijmy. Michale, pierwszy temat, no to myślę, że warto wspomnieć o ryzykach takich początkowych, czyli dostałem mieszkanie w spadku, odziedziczyłem je, tak, i stwierdziłem, a dobra, sam się biorę za ten najem, czyli nie mam żadnego doświadczenia, ale wezmę się za to. Co robię? Ściągam z internetu umowę najmu, może dwie albo trzy, skleję ją jakby w jedną tą umowę, no i wystawię sobie ogłoszenie, zacznę czekać na tego konkretnego najemcę. Może przyjdzie taki najemca, który mi się spodoba, który, nie wiem, jakoś zagra na litość i tak dalej, więc mogę nieprofesjonalnie też go zweryfikować i później mieć z tego tytułu problemy. No i wiadomo, no, później może być najgorszy czarny scenariusz, gdzie najemca na przykład nam nie płaci przez kilka miesięcy, nie chce opuścić przedmiotu najmu i ta moja niewiedza, brak doświadczenia, może troszeczkę pazerność na to, żeby zainwestować w firmę zarządzania najmem spowoduje, że będę miał więcej problemów. A korzyści?
Nie tylko będziesz miał problemy, ale głównie będziesz też tracił czas na to, będziesz się przejmował tym, jak rozwiązać problem, którego sam wcześniej nigdy nie przerabiałeś. Będzie ci to zajmowało czas, a nie daj Boże, będziesz się budził w środku nocy z krzykiem i myśląc o twoim niepłacącym lub niewłaściwym najemcu, którego wpuściłeś do swojego mieszkania, co wynikało z braku doświadczenia. Więc my korzystamy z profesjonalnych doradców w obrębie między innymi umów najmu, czyli prawnicy, którzy nam tworzą umowy najmu, wzory tak naprawdę tworzyli w oparciu o przepisy oraz swoje doświadczenie i łączyliśmy to z naszym doświadczeniem, które zbieramy już od nastu lat, z tymi sytuacjami, które najemcy nam powodują, to znaczy by było wszystkie wady, które najemca nam kiedykolwiek przysporzył podczas stosunku najmu, gdzie nie było to dokładnie opisane w umowie najmu, żeby zabezpieczyć jedną i drugą stronę, to takie ryzyka wpisujemy i dokładamy kolejny zapis w umowie najmu, żeby nie było niedomówionych sytuacji. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, przez to, że mamy cały dział handlowy, cały dział analizy, my też najemców naszych weryfikujemy nawet przed samym pokazaniem im mieszkania. Z imienia, z nazwiska sprawdzamy w sieci. Natomiast na samej prezentacji nie tylko my pokazujemy mieszkanie, ale też weryfikujemy w komunikacji z potencjalnym najemcą, czy my chcemy takiego lokatora mieć u siebie w mieszkaniach. I powiem Wam szczerze, że to jest Tak, że tak naprawdę 2, 3 na 10 oglądających my im dziękujemy i mówimy, że z nimi zawrzeć umowy nie chcemy. Sprawdzamy też ich zatrudnienie, stabilność, sprawdzamy ich reputację w sieci, jeżeli takowa jest. Sprawdzamy też czasami media społecznościowe, co prezentują i czy tak naprawdę prezentują się realnie na żywo podczas prezentacji, tak jak w sieci, bo nie zawsze to jest spójne. To są takie dwie rzeczy. Trzecia rzecz, co nam daje też gdzieś tam to doświadczenie. To doświadczenie też daje nam to, że my mamy cały dział administracyjny, cały dział prawny, cały dział techniczny, cały dział sprzątania nieruchomości. Powoduje to, że ta obsługa wynajmu, wyskalowana już, wpływa na najemców i ich świadomość w sposób taki z dużym respektem, że oni wiedzą, żeby raczej <clears throat> z firmą nie zadzierać, w cudzysłowie nie zadzierać, ponieważ no nie może być tak, że oni będą dyktowali warunki inne niż zapisane w umowie najmu i ktoś tego nie będzie respektował, bo nie daj Boże jest na drugim końcu Polski. Nasi najemcy wiedzą, że jesteśmy, że tutaj stoi w zespole kilkanaście, kilkadziesiąt osób, które będą sprawdzały ich właściwy sposób użytkowania mieszkania, płacenia i respektowania umów najmu.
No i teraz jeszcze jest kwestia mówiąca o tym, gdzie nie mam tego doświadczenia, mam umowę najmu ściągniętą z internetu, więc wiadomo, tam może z 5-6 zapisów, tak jak wspomniałeś, warto jest zawierać w tych umowach najmu jak najwięcej tych zapisów, jak najbardziej konkretnie i szczegółowo opisać konkretne prawa, obowiązki, sposób rozliczenia kaucji, czy możliwość wypowiedzenia umowy najmu albo zakończenia umowy najmu. No ja tego w taki sposób nie robię, prawda? Odnośnie obsługi, wadą i takim dużym ryzykiem też jest to, że jakby cały ciężar zarządzania tą nieruchomością spoczywa na moich barkach, czyli ja oprócz tego, że wykonuję swoje codzienne obowiązki, mam rodzinę, pracę i tak dalej, muszę odbierać jeszcze niekiedy w sobotę czy w niedzielę telefony od tych najemców z informacją, że jest jakaś usterka, która też niekoniecznie jest po mojej stronie, no ale moje doświadczenie jest bardzo niskie, więc prawdopodobnie pojadę wymienić tą żarówkę, czy tam dokręcić rurę. No i tracę niestety, tak jak wspomniałeś, ten cenny mój czas.
Czas i nerwy. No, u nas wygląda to w ten sposób, że najemcy mają kontakt mailowy lub przez aplikację QR kod, gdzie mogą zgłaszać usterki, więc jeżeli jest usterka w mieszkaniu, oni robią zgłoszenie poprzez skanowanie telefonem QR kodu znajdującego się w mieszkaniu, robią opis zdarzenia, zdjęcie i to trafia bezpośrednio do działu naszego zarządzania najmem.
Dokładnie.
No i panowie od nas weryfikują, po kogo stronie jest to usterka. Jeżeli to jest usterka wynikająca z winy użytkowania mieszkania poprzez najemcę, najemca powinien sam rozwiązać problem, więc my się nie angażujemy w to. Natomiast może oczywiście taki najemca skorzystać z usługi dodatkowej, jaką świadczymy, czyli na przykład, nie wiem, przepali się żarówka, no to jest wiadoma sprawa, że najemca powinien sobie tą żarówkę wymienić, ale jeżeli on nie umie lub nie chce mu się, to my możemy oczywiście poprzez dział techniczny zarządzania najmem przyjechać, wymienić żarówkę.
Mhm.
Oczywiście zostanie za to wystawiona osobna faktura. Problem się inny pojawia wtedy, kiedy usterka jest wynikająca z tego, co opisał najemca, przykładowo lodówka przestała mrozić. No więc to jest raczej usterka, która przypisujemy ją do strony właściciela. Właściciel powinien dostosować tak standard mieszkania i sprawność jego, żeby najemca mógł go używać w pełnym zakresie, na co się godził, podpisując umowę najmu. Wobec tego wtedy my bierzemy koszt na siebie i lodówkę wymieniamy bezkosztowo dla najemcy.
W moim scenariuszu, gdzie jestem niedoświadczonym właśnie inwestorem, który wziął się za wynajmowanie mieszkań i średnio mi to idzie, bardzo dużo czasu zajmuje mi realizacja właśnie tego typu usterek, no bo jak już wspominaliśmy, mam swoje obowiązki codzienne i żeby umówić się z tym najemcą, dograć się z jego terminem, może czasami być tak, że drobną usterkę, jakąś przysłowiową pierdołę wymieniamy czy tam usuwamy przez 2 tygodnie, więc to jest na pewno kluczowy element i może to powodować standardowy, dokładnie.
Zasadniczo standardowy w ogóle przy wynajmie przez osoby fizyczne osobom fizycznym.
Tak, i to te moje działania oczywiście nie celowe, tak? No po prostu z dobrej woli nie mam tego czasu, żeby zrealizować to w trybie pilnym, tak jak to robi profesjonalna firma.
Mhm.
Najemca może się troszeczkę zdenerwować i na przykład dokuczać mi pod kątem tego, że nie płaci mi w terminie, albo przeciąga płatność, albo na przykład nie odbiera, słuchaj, zapłacę do piątku. To już no, notoryczne takie słyszeliśmy argumenty u osób, które same wynajmują te mieszkania. Jak właśnie to przebiega przy profesjonalnej firmie?
Przeszedłeś płynnie do drugiego punktu, czyli problemy z najemcami.
<laughs> Tak.
Tych problemów jest znacznie więcej. Zacząłeś od pierwszego podpunktu, czyli niepłacący w terminie najemca.
No taki najważniejszy, no bo to głównie po to to robimy, tak? Żeby jednak coś nam z tego zostało.
Zazwyczaj tak. Tak jest. Więc my zakładamy statystyczny błąd, że 20 do 30% najemców nie wpłaca w terminie, a część niestety z nich w ogóle nie planuje wpłacać. To jest kolejna <laughs> kwestia. Więc ważne jest, żeby w zapisach w umowie najmu było precyzyjnie określone zasady płatności w terminie oraz ewentualne kary wynikające z tego, odsetki. No a bardzo jeszcze chyba nadrzędną rzeczą, najemcy po prostu zapominają czasami zapłacić, a dla nas jakby ten cash flow miesięczny spółki jest dosyć istotny. My mamy system powiadomień automatyczny przed terminem zapłaty, system obsługi najmu, SON, wysyła informację, że zbliża się termin płatności, prosimy o uregulowanie na indywidualny numer konta, który można pobrać oczywiście z SMS-a czy z maila, płatności najmu. Najlepsze są oczywiście stałe zlecenia zapłaty, ale niekoniecznie najemcy to respektują i chcą wprowadzać. W przypadku braku wpłaty w terminie są kolejne powiadomienia, jedno, drugie, trzecie, a kolejnym czwartym krokiem już jest pismo od prawnika i wtedy zazwyczaj już najemca wie, że nie, tak, miękki mu troszeczkę i wie, że raczej system zadziała tak, że no nie może nie respektować zapisów umowy najmu w obrębie regularnego wpłacenia czynszu najmu, który jest notabene istotny, bo umówmy się, najemca dostaje przedmiot do używania na określonych zasadach za określoną kwotę, no a ten, który mu go użycza, oczekuje terminowej, regularnej wpłaty solidarnie do tego, co dostał najemca.
Mięknie mu trochę pod nogami. No tak. No i właśnie przychodzi taka sytuacja, gdzie mi ten najemca nie płaci, tak? Bo staram się jakoś wyegzekwować od niego te pieniądze. No i wiadomo, najpierw telefon, później muszę podjechać, zostawić na przykład wieczór, przeznaczyć zamiast z dziećmi, no to muszę przeznaczyć ten wieczór, żeby podjechać do tej nieruchomości, spotkać się albo starać się spotkać z tym najemcą, bo czasami on też mnie unika.
No i potem jednak wpadłem na pomysł, kurczę, może teraz mu skompensuję to z kaucji, a on mi później uzupełni tą kaucję, nie wiem, może go wezwę i tak dalej. No ale zaraz się okazuje, kurczę, że przy podpisaniu umowy najmu ja się umówiłem z najemcą, że mi tą kaucję wpłaci do 2 miesięcy, tak? No i co teraz? No nie wiem, jakie są procedury teoretycznie przez firmy, które profesjonalnie wynajmują te mieszkania, no bo ja się umówiłem z najemcą, tak mu dobrze zapatrzyło, że po prostu pozwoliłem mu rozłożyć kaucję w ratach. Pierwszą ratę mi wpłacił, no ale drugiej na przykład nie ma, albo jest jeszcze odraczana. I co teraz?
Najemca u nas nie dostaje kluczy do mieszkania, dopóty nie ureguluje wpłaty czynszu, pierwszego czynszu najmu za pierwszy okres.
Okej, czyli pełna kaucja.
Czasami jest to połowa miesiąca, więc za 2 tygodnie reguluje i też musi wpłynąć na konto, u nas być zaksięgowana kaucja. Bez tego nie wydajemy kluczy, ponieważ wiele sytuacji było takich, że tacy właśnie najemcy zazwyczaj się okazywali nieuczciwi, no i już nigdy nie wpłacili tej kaucji, a po miesiącu pierwszym, nie daj Boże, opuszczali mieszkanie bez zapłacenia jeszcze.
Problematyczne.
Więc na takie straty my nie możemy sobie poradzić. Oczywiście to są zasady. Jeżeli najemca potencjalny czy najemca planuje być uczciwy i respektować zapisy umowy najmu, on nie będzie kombinował. Jeżeli ktoś już na początku kombinuje, że a nie wpłacił, wpłaci, to już dla nas jest czerwona lampka na to, czy kaucja na raty, że no, będzie problem.
Czy kaucja na raty?
Jeżeli ktoś nie ma pieniążków na wpłacenie kaucji na początku, to trzeba wiedzieć, że będzie miał pewnie problem z płatnościami terminowymi kolejnych czynszów najmu.
No a co w przypadku na przykład tego typu, gdy najemca po pierwsze, on tam zalega mi z czynszem, ale z tej kaucji jakoś skompensowałem, więc jest okej. Kolejny miesiąc najemca mi zapłacił, no ale w trzecim miesiącu on do mnie zadzwonił, mówi: Panie Michale, albo niekiedy w sytuacjach, gdzie się przechodzi na ty, mówi: Michał, słuchaj, tutaj potrzebuję przemalować albo postawić ściankę, nawiercić sobie telewizor na ścianę, czy cokolwiek zrobić. No i wiadomo, że no fajnie zapłacił, jest na razie wszystko okej, to żeby go nie denerwować, no to mu pozwolę na to, no bo on pewnie i tak mi później przed mu zwróci, jakby w niepogorszonym stanie, te dziurki pewnie zaślepi i tak dalej. No ale co w przypadku, jak nie będę miał tej kaucji? No i tutaj jakby zastanawiam się, czy są też jakieś restrykcje pod kątem tego, co najemca może robić, czyli prawa jakby tego najemcy, obowiązki tego najemcy.
Właściwych najemców jest powiedzmy 70-80% i to są najemcy notabene, którzy respektują zapisy umowy i z nimi nie mamy praktycznie żadnego ani kłopotu, ani komunikacji. Oni wiedzą, co jest w umowie, no i się stosunkują do niej oraz my też.
Ale te obrazka nie mogą na ścianę powiesić, czy mają tam jakieś konkretne wytyczne?
Natomiast druga rzecz, o której powiedziałeś, że sobie z najemcami przechodzicie na ty, u nas nie ma przechodzenia na ty.
Okej.
Jest pan, pani, to jest dział handlowy, który się komunikuje profesjonalnie z najemcą. To są nasi klienci, tak samo jak my dla nich, więc tutaj jest zasada pan, pan. Oczywiście z inwestorami przechodzi.
Czyli nie ma to wpływu na płatność, na relacje.
Wolimy nie przechodzić na ty, bo się wtedy robi za bardzo, za miękko, za fajnie i za luźno.
Okej.
I ten luz jest często wykorzystywany w niewłaściwy sposób.
Fajnie się, no.
Raczej to nic więcej nie daje, raczej tylko utrudnia. Jeżeli chodzi o to, co można robić w mieszkaniu, jeżeli chodzi o zmiany adaptacyjne, jest to opisane w w umowie najmu, do czego można. Oczywiście, jeżeli najemca wprowadzi taką zmianę, no to będziemy my przy zdawaniu mieszkania sprawdzali, czy jest zgodny z stanem pierwotnym. Więc my nie będziemy codziennie sprawdzać mieszkania, czy ktoś pomalował ścianę, czy nie. Natomiast w momencie zdania mieszkania, jeżeli nie dostał takiej zgody w trakcie trwania stosunku najmu, nie zawnioskował o to, no to zobaczymy, że ta ściana, która była biała, jest nadal biała.
Mhm.
Jeżeli nie jest biała, no to ściągniemy z kaucji lub poprosimy go, żeby sobie przedłużył okres najmu i ją odmalował, ale w podobnym standardzie. I raczej kiedyś, gdy nie mieliśmy tych zapisów i takich jasnych, twardych zasad respektowania zapisów umowy najmu, no to było z tym więcej problemów. Teraz już najemcy po pierwsze dostają regulamin używania mieszkania, dwa, jest to szczegółowo opisane w umowie, trzy, że gdzieś tam też staramy się raz na jakiś czas sprawdzać stan mieszkania poprzez osobę, która jeździ i oczywiście pyta się, czy dobrze się mieszka, natomiast też chodzi o to, żeby jednak sprawdzić, czy mieszkanie jest w sposób właściwy używane. I muszę tutaj powiedzieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy, że to, że najemca płaci terminowo, to, że nie kontaktuje się z nami, to, że wpłacił kaucję, wygląda super najemca. Natomiast i tak wtedy, jak jest za fajnie, to tutaj się też znowu czerwona lampka zapala. Sprawdzamy, czy tak naprawdę jest fajnie. I pomimo, że on respektuje zapisy umowy, tak by się mogło wydawać w terminach zapłaty, się okazuje, że on bardzo mocno zaniedbał mieszkanie, albo bardzo mocno imprezuje, albo nie czyści w ogóle brodzików łazienki i się tworzy kamień, który po rocznym czasie nie czyszczenia i eksploatacji mieszkania można było powiedzieć, że łazienka tudzież mieszkanie może być częściowo do remontu.
No w mojej umowie też zauważyłem po pewnym czasie, że ona bardzo ładnie wygląda, bo jest dużą czcionką właśnie aż na dwóch kartkach A4. Jest tam no, bardzo mało tych zapisów, no bo stwierdziłem, że skoro jest polskie prawo, no to pewnie ono jakoś normuje pewne kwestie. No ale zauważyłem, że brakuje mi po prostu w tej umowie najmu zapisów mówiących o tym, że w mieszkaniu nie można palić na przykład, albo nie można trzymać zwierząt, czy nie można robić jakichś libacji alkoholowych.
Tak.
No i miałem niejednokrotnie taką sytuację przy moim najmie, że właśnie no, te framugi już okiennice przy oknach nie były białe, takie jakie na początku najmu, tylko one trochę zżółkły, tak? No, pies czy tam kot zadrapał mi troszeczkę kanapę, no i teraz nie wiem, czy to jest normalne użytkowanie, czy ja powinienem mu wymienić teraz tą kanapę, bo najemca bardzo usilnie prosi, że jak nie, to nie wpłaci pieniędzy i taki lekki szantaż emocjonalny.
Mhm.
No i nie wiem, czy po prostu powinienem to zawrzeć w umowie najmu, czy są jakieś takie zapisy mówiące o tym, że najemca tego nie może robić?
Szczegółowe zapisy w umowie najmu plus protokoły przekazania sprzętu z dokumentacją zdjęciową.
Okej.
To rozwiązuje większość problemów. Teraz to robimy, już nie mamy raczej z tym. Natomiast możliwe też, że nie wszystkie problemy gdzieś tam w komunikacji w zespole u nas dochodzą do mnie, natomiast kiedyś było zdecydowanie tego więcej. Mamy numer 3.
Czyli problem wynikający z braku doświadczenia wynajmując jako osoby prywatne, niewłaściwa kwota najmu wystawionego ogłoszenia lub podpisanej umowy najmu. Jakie u Ciebie doświadczenie z tego?
No wiesz co, no zawsze tak patrzyłem na ten najem, nie chciałem się ścigać z rynkiem, więc troszeczkę tą niższą cenę wystawiłem. Opłaty do zarządcy, no to humanitarnie też do tego podszedłem, no bo skoro taki fajny najemca tutaj ma dziecko, ma żonę, życie jest drogie, no to po prostu tam troszeczkę im obniżyłem. No i tak wynajmuję, nie wiem, może zaniżam wartości rynkowe, ale po prostu chcę mieć dobrego najemcę, który może mało, ale żeby mi płacił i to jest dla mnie najważniejsze, żeby było jak najmniej tam z nim problemu. Podwyżek jakoś tam nie przewiduję, bo wiem, że niektóre umowy najmu posiadają coś takiego jak indeksacja czynszu, tak? No ale no nie używam tego, no bo skoro chcę żyć dobrze z najemcą, no to wolę go mieć po swojej stronie jako kumpla, który mi płaci, może troszeczkę mniej, jestem na to przygotowany, ale żeby w ogóle płacił. Nie wiem w ogóle, jak też się analizuje takie ceny, nie wiem, to muszę wejść gdzieś na stronę OLX-a, tak, i popatrzeć na podobne mieszkanie w podobnej lokalizacji, czy jak to się robi?
I tak i nie. Po pierwsze, stawki czynszów najmu na powiedzmy podobnym mieszkaniu w skali roku są zmienne. Zależy to od sezonu. Zimą zazwyczaj są niższe stawki takiego czynszu najmu. W sezonie letnim one rosną, zwłaszcza w miastach, które są oparte o turystykę. Przykładowo jest to Kraków, nie wiem, Warszawa, Trójmiasto na pewno. Widzimy, że te stawki czynszów najmu mogą się różnić od siebie między zimą a latem nawet do 50% w górę. Latem w górę oczywiście, dlatego że bardzo dużo turystów przyjeżdża, wynajmując dobowo, więc spada ilość mieszkań do wynajęcia na długi termin, więc te stawki po prostu rosną, a popyt jest wyższy niż podaż. Więc na pewno stawki czynszów najmu trzeba zmieniać i dostosowywać do danego okresu. To jest raz. Dwa, problemem też właścicieli zazwyczaj nie jest to, że wynajmują za tanio w stosunku do rynkowych wartości, tylko właściciele prywatni planują wynająć dużo drożej niż są realnie w stanie uzyskać. Przykładowo średnia cena mieszkań Gdańsk, dajmy na to Przymorze, dwupokojowego jest 3000 zł, gdzie transakcyjna jest 2800, a wynajmujący sobie zaplanował, że on wynajmie po sezonie letnim we wrześniu za 3500 albo 3800, bo świetną zieloną kanapę kupił, no taka żonie się podobała i sobie kupił taki pan. No tuż okazuje się, że takie mieszkanie może stać przez miesiąc, dwa puste i nie mieć telefonów żadnych, a to wynika z tego, że nie miał doświadczenia i nie wiedział, że nikt nie zapłaci 700 zł więcej za to, że jest ładna kanapa. Ładna dla tego pana, niekoniecznie dla najemcy. I niestety dzieje się taka sytuacja, że popyt na najem z końcem września bardzo mocno maleje, czyli jest bardzo duża liczba baza nieruchomości do wynajmu, bardzo mało najemców, którzy chcą nająć, ponieważ ci, co mieli wynająć, czyli głównie studenci, już najęli, no i nagle ktoś zostaje z za drogim mieszkaniem na rynku, który już zniszował cenę z 3000 średniej do 2500 i ten właściciel wtedy musi drastycznie schodzić do 2400, żeby znaleźć najemcę, czyli mógł zarobić 3000, a zarabia 2400 i miał dosyć długi okres pustostanu.
I wystawiając mieszkanie na wynajem, powinniśmy planować zrobić tak, żeby ta cenka nie była za niska, ale żeby była tak ustalona, żeby znaleźć w ciągu najlepiej tygodnia najemcę, ponieważ lepszym...
Tak, słyszałem też, że odpowiednie zdjęcia powodują, że też odpowiedni ludzie są zainteresowani naszą ofertą.
Tak, to jest kolejna kwestia, że nie, jakby dzisiaj konkurencja na rynku wynajmu i najmu bardzo mocno urosła. Najemcy coraz więcej chcą zrobić decyzji online, a w online mogą zobaczyć tak naprawdę marketing, czyli opis nieruchomości, a przede wszystkim to, co można wzrokiem objąć, czyli zdjęcia, czasami film, czy spacer 3D po mieszkaniu. Więc dobre dostosowanie z homestagingu, czyli umeblowania mieszkania, dodatka, gra dobrymi zdjęciami, które są wykonane na pewno przez profesjonalistę, przez fotografa, znacząco zwiększa atrakcyjność tej oferty względem innych. Bez tego na pewno nie dostaniemy, a nawet 100 zł więcej niż średnia cena rynkowa, bo czemu miałby ktoś wybrać to mieszkanie, a nie te, które ma ładniejsze zdjęcie, jest podobnej klasy mieszkaniem i jest tańsze o 100 czy 200 zł miesięcznie. Więc to ma istotne przełożenie na to, czy wynajmiemy szybko i dobremu najemcy.
I bezproblemowo, tak. No, punkt 4, można by powiedzieć, że moim zdaniem, tak jak przeglądałem w internecie te wszystkie umowy najmu, szablony umów najmu, no to każdy preferuje umowę na czas nieokreślony, tak, z możliwością wypowiedzenia 2-3 miesiące. No i taką umowę też zawarłem. Po pewnym czasie, gdy tam mi ktoś przestaje płacić, no to po prostu wypowiadam tę umowę i za 2 miesiące pewnie bezproblemowo odzyskuję to mieszkanie. No i z kaucji sobie usunę te usterki i pewnie mogę szukać dalej ogłoszenia na OLX-ie czy na Otodomie. No i myślę, że chyba to jest najlepsza forma takiego najmu długoterminowego, takie moje zdanie jest. Nie wiem, jak firma profesjonalna do tego podchodzi.
Czy podchodzimy już tutaj pod kwestię braku doświadczenia w obrębie tego, jakie są umowy i co one dają lub czego zabraniają.
Jakie są korzyści, tak.
Są dwa rodzaje umów. Umowa na czas nieokreślony z okresem wypowiedzenia i umowa na czas określony bez okresu wypowiedzenia z możliwością przedłużenia umowy najmu. My stosujemy jedne i drugie w zależności od typu nieruchomości i planowanego tego, co chcemy zrobić z nieruchomością oraz też preferencji najemcy. Natomiast na pewno umowa na czas określony bardziej precyzyjnie mówi o tym, na jaki okres się zawarta została umowa i łatwiej jest się pożegnać z takim najemcą, jeżeli on z nami, a my z nim. Natomiast powiedzieliśmy sobie, że jest okres wypowiedzenia w umowie na czas nieokreślony. Prawnie patrząc, ten okres jest, ale dla najemcy, chroniąc najemcy interes, a nie wynajmującego. Dlatego, że jeżeli umowa jest nawet na czas nieokreślony z okresem wypowiedzenia, to znając dobrze prawo, najemca może zastosować argument, że on nie planuje, nie był płatnikiem terminowym, chce przedłużyć i nie ma innego mieszkania i powołać się na swoje prawa konsumenta i niestety ty jako wynajmujący możesz mieć problem z pożegnaniem się z takim najemcą. Nie daj Boże, jeżeli jeszcze płaci, to już naprawdę nie ma argumentu. Natomiast najemca, jeżeli tobie wypowie umowę, to tak naprawdę nic z tym nie zrobisz i no i w sumie lepiej tak, że najemca się żegna z tobą, płaci, rozlicza się, opuszcza mieszkanie, bo możesz nowego znaleźć, ale nie masz problemu.
No tak.
Więc warto w przypadku wynajmu danej osobie ustalić warunki gry, zastanowić się, czego my oczekujemy, czy my chcemy mieć najemcę długoterminowego, czy na określony okres, a jeszcze lepiej jest skorzystać z porady wcześniej prawnika lub skorzystać z profesjonalnej firmy zarządzania najmem, żeby to ochroniła interes twój jako wynajmującego.
Okej. No i chyba najważniejszy piąty punkt bym powiedział, czyli no wiadomo, że ja jako wynajmujący, no to chciałbym coś na tym zarobić, jak to kiedyś ktoś powiedział, żebym też coś z tego miał.
Tak.
No i tak naprawdę ja nie chciałem brać firmy zarządzającej, no bo wiadomo, no trzeba było jakieś pieniądze im zostawić, a ja nie wiem, czy oni dobrze to robią, im nie zależy wynająć tak szybko, jakby mi zależało i tak dalej. Znajdę sobie szereg argumentów, ale nigdy nie biorę pod uwagę też tego, że na przykład do tej nieruchomości muszę 2-3 razy pojechać, wystawić ogłoszenie, wypromować to ogłoszenie, zrobić jedną, drugą, trzecią prezentację, potem muszę odbierać telefony niejednokrotnie po kilka razy w ciągu miesiąca, weryfikować tego najemcę, czy zapłacił, czy nie zapłacił, ewentualnie później znowu przyjechać, poprosić, żeby wpłacił lub przejąć gotówkę. No jest szereg takich czynności, których w ogóle nie kalkuluję, a które przejmuje firma zarządzająca za tam 10 do 15% miesięcznie lub jakąś kwotę, na którą się umówimy. No i tutaj jakby zaczyna do mnie troszeczkę docierać, że kurczę, może faktycznie lepiej jest wydać tam 300-400 zł miesięcznie, przeznaczyć to na kogoś, kto to profesjonalnie zrobi, niż tracić mój cenny czas, który mógłbym wykorzystać w inny sposób, może gdzieś indziej zarobić, może spędzić go po prostu z rodziną. No i chyba to jest takie kluczowe, które wydaje mi się jest ryzykiem dla mnie, wynajmując samemu tą nieruchomość, niż przez firmę zarządzającą.
Ty mówisz o tym, żeby stracić czy tam poświęcić 300-400 zł firmie zarządzania najmem. Ja jestem w 100% przekonany, że firma profesjonalna, jeżeli dobrze robi swoją usługę, to ona jest w stanie 300-400 zł więcej, za tyle więcej wynająć mieszkanie, więc notabene właściciel zostanie z tym samym, dlatego że firma zarządzająca po pierwsze ma większą bazę klientów, odbiorców, ma już utarte swoje ścieżki z współpracy z danymi firmami czy Erasmusami.
No widzisz, tak nie pomyślałem.
3, zrobi na pewno profesjonalną sesję zdjęciową, homestaging. 4, najemcy wolą współpracować z instytucją, czy jaką jest firma, niż z osobą fizyczną, ponieważ już doświadczyli tego, że jest to bardziej zautomatyzowane, mniej problemów komunikacyjnych, wiele innych czynników. Oczywiście uczciwi najemcy. No i co jeszcze ważne jest to, że firma ma systemy zarządzania tym najmem, które ułatwiają komunikację z najemcami i najemcy to bardzo sobie chwalą. Często komunikują do nas najemcy, że oni nie chcą od osób prywatnych, bo miały dużo uprzykrzających się wynajmujących, którzy zbyt często nachodzili ich lub robili problemy, lub nie dotrzymywali wielu słów, które było obiecane. Więc mówią, że wolą zapłacić nam, ponieważ mają bardziej elastyczny okres trwania umowy, bardzo określone zasady, dobre umowy najmu respektujące interes dwóch stron.
Czują się pewnie.
I jak sobie właściciel, wynajmujący osoba fizyczna powiedzmy, policzyła czas, który chce poświęcić na zarządzanie najmem swoją nieruchomością, to nie daj Boże, to z kilka godzin w skali miesiąca na pewno nie będzie się mu opłacało szukać oszczędności na tym. Natomiast Ci, którzy próbowali, a znamy takich wielu, to i tak przy drugim, trzecim roku wynajmu lub przy kolejnej nieruchomości i tak przychodzili i mówili, dobra, już tego nie chcę robić, weź mi ten problem z głowy. Notabene najemcy podobnie już teraz mówią, że my już też wolimy brać od firmy, ponieważ kiedyś nie było firm zarządzania najmem, więc nikt nie wiedział, dlaczego ma wynajmować przez firmę zarządzania lub czemu ma najmować przez taką firmę. Natomiast jedna i druga strona właścicieli wie, że to jest problem z najemcami, najemcy wiedzą, że jest problem z właścicielami, więc po prostu troszeczkę jest takim buforem bezpieczeństwa profesjonalna firma zarządzania najmem, która zdejmuje wszystkie tamte ryzyka, czas poświęcony, no i szum komunikacyjny pomiędzy dwoma stronami.
Okej, myślę, że wyczerpaliśmy najważniejsze aspekty, tak mi się wydaje, plusów, minusów, wad, zalet, ryzyk. Jeżeli macie jakieś uwagi dotyczące tego, co dzisiaj powiedzieliśmy, no to śmiało w komentarzach zawrzyjcie swoje opinie, jakie są dla Was wady, zalety, czy też ryzyka związane z zarządzaniem, czy z wynajmowaniem jakby indywidualnym, tak?
Dzisiaj ja już nie prowadzę bezpośrednio wszystkich tych czynności związanych z zarządzaniem najmem, więc ta firma jakby już działa, można powiedzieć, automatycznie. Natomiast gdybym dzisiaj jako osoba fizyczna kupował mieszkanie, to na pewno bym dawał firmie zarządzania najmem. Mam firmę, więc no, kiedyś ich nie było, więc trzeba było je stworzyć, natomiast na pewno samemu bym nie zarządzał najmem, nawet gdybym miał jedno mieszkanie, ponieważ jest to totalnie nieopłacalne czasowo, rodzi szereg problemów, wolę zająć się na swojej pracy, którą robię na co dzień.
Dodałbym, że wszystkie przekonania rodzą się z doświadczeń, czyli twoje doświadczenia spowodowały, że teraz tak myślisz, także doświadczajcie i w razie czego przekazujcie nam swoje nieruchomości.
Tak. <laughs> Wracajcie. <laughs> Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dzięki. Trzymajcie się.